Witajcie moi kochani, w dzisiejszym odcinku takim e, ala niedzielnym mam dla was taki krótki miksik, może nie krótki w sumie, bo prawie dziesięć minut, ale jest to miks walk z ogrem, stalowym pazurem. Nagrywałem walki solo, jak widzicie, nie są to łatwe walki, co teraz na przykład możecie zobaczyć i będziecie widzieli bardzo często w moich walkach, ponieważ jest to dosyć e, trudna grupka. E, teraz jeszcze te walki są nagrywane, były nagrywane, nie wiem, jakiś czas temu, jeszcze były tylko e, dwa mobki w obstawie, teraz już są, już są trzy, ponieważ doszedł do tego jeszcze jakiś tam mak, yy, coś tam, coś tam, ponieważ właśnie chyba był za dobry ten, Boże, był za słaby ten ogr razem z obstawą, więc dodali mu jeszcze jednego potworka i o, w tej walce już to widzimy, że tutaj jest tam jakiś okryst czarny coś tam, jest on tam z tyłu i to jest właśnie trzeci taki mob, mobek z obstawy. Ale właśnie co do samych walk, no to są one tak na skraju, że tak powiem, mojego jakby padnięcia, ale jednak zawsze ja wygrywałem. Chyba tylko raz padłem walcząc solo z ogrem, więc zawsze raczej wygrywałem, ale często również te, te wygrane były przy moich, nie wiem, poniżej trzydziestu procent życia na przykład, więc yy, mogę powiedzieć śmiało, że nie było łatwo. Yy, ale ogra solo bije się bardzo rzadko. Mi ja walki nagrywałem bardzo wcześnie rano na przykład albo w nocy, yy, bo wtedy na, og-, na ogrze nie ma nikogo, a kiedy jest na przykład yy, dzień yy, taki na, najnormalniejszy, no to już od godziny tam którejś jest tyle osób, że to po prostu jest, nie da się ubić po prostu samemu, a takie walki szybkie z, z grupą osób i tylko takie krótkie walki tak bez tur, no nie są dosyć ciekawe, więc dlatego postarałem się i ponagrywałem właśnie te walki. Tak jak widzicie teraz, jakby nie te leczenia, jakby nie te, ten bonus z legendy, to by było naprawdę ze mną biednie. Ale na szczęście jest bonusik, jest gitara. Może teraz tak trochę o samym ogrze. Nie wiem, czy może już o nim... Czekaj, wydaje mi się, że mam jakieś takie déjà vu, kurde.
To już kiedyś chyba już opowiadałem, ale nie pamiętam, w jakiej sytuacji opowiadałem o ogrze. Aha, przecież ten, w dojściach do Elity dwa był ogr i tam o nim dużo opowiadałem, ale tutaj też mogę słówko walnąć. E, tak jak widzicie, to sto sześćdziesiąty czwarty level, tancerzyk ostrzy. E, no i na sto siedemdziesiątym siódmym levelku jest ostatni level, z jakim mogę go bić, e, więc teoretycznie chciałem go bić długo, ale chyba zostanę tylko przy tym, żeby to nagrać i będę expił dalej, bo nie ma co czasu marnować, a mi tam już na legendach nie jakoś zbytnio nie, mm, tak jakby zależy. No i tutaj, yy, jego loty, w sumie ja chyba mam jakieś parę unikatów, tylko takich typowych, jakichś tam zbrojek czy coś, ale one są warte tyle, co Tuniada. I w sumie heroiki też już są warte tyle, co nic. Yy, nawet jak mam te najlepsze, czy tam jakieś pierścienie czy coś, no to one już tam po parę milionów tylko są. O, patrzcie, prawie padnę. Dobra, nie padłem. Może życie na krawędzi. Ale legendy są, no legendy jak legendy są naprawdę dobre. I, e, tak patrząc na to, że dzisiaj jest niedziela, czyli dwudziestego drugiego czerwca, no to, e, chyba dwa dni temu, czy tam trz-, trzy dni temu, e, lotła legenda. Ja wtedy oczywiście się opierdzielałem Withan, ale tak, e, mogę wam potwierdzić, że właśnie chyba pierwsza, pierwsza, e, pierwsza legenda spadła właśnie, e, z Ogra na świecie Gefion, więc to już, już jest jakiś tam sukces. No, zaraz. Ogr sam w sobie jest strasznie słaby, Boże, to jest po prostu masakra. Patrzcie, jak w niego hity moje wchodzą, jakie to są mocne hity. Yy, I jeszcze ten dotyk anioła i w ogóle przez to wszystko to naprawdę te walki są z nim. Nie są, nie są w ogóle trudne. Yy, Jak już się ubije obstawę, to już naprawdę idzie z górki, chyba że on mi walnie jakiegoś hita, ale to się mało kiedy zdarza. Mm, Tak jak zaraz, może zaraz kolejna walka będzie. Tutaj już jest właśnie, te walki są już tą nową obstawą. Na maga jednak trzeba stracić trochę tych tur, bo ma trochę tego życia, nawet jak mi wchodzą hity po pięć sześć ka, to jednak trzeba ich trochę zadać. Ale za to tutaj reszta obstawy to jest trochę bieda. I znowu zaraz sam ogr już zostanie nam. I tutaj no kolejne niby takie, o tu cztery, to ponad sześć ka mi hit szedł, ale jak widzicie sam ogr też ma dobre hity po dziewięć, po dziesięć ka. No to jest prawie połowa mojego życia, więc, y, to nie jest jakieś takie, nie, to nie, nie są jakieś przelewki. No tutaj teraz już leczenia nie mam, ale hity za to dobre mam i chyba wygram.
Także takie walki już są, już są ciekawe, no bo teoretycznie teraz elity drugie są stworzone po to, żeby bić je w grupie, więc bicie je samemu przeze mnie nie jest takim prostym wyczynem, ponieważ takie było założenie administracji od jakiegoś tam czasu właśnie, żeby elity drugie były na tyle silne, a żeby właśnie miały te ciosy krytyczne, bardzo, bardzo krytyczne i tak dalej, po to właśnie, żeby, że trzeba bić te elity drugie właśnie będąc w grupie. Więc jak ja je biję solo z takim E Q, takim, nie tak powiem, że tak powiem, nie najlepszym, no to jednak jest troszeczkę taki jednak wyczyn. Bo nie mówię, że to jest nie wiadomo co oczywiście, ale jednak na takim levelu samemu bić elity drugie to jest trochę wyczyn. Mając właśnie moje E Q i umiejętności pod ekspienie, ponieważ nie posiadam umiejętności ani pod elity drugie, ani pod expa, ponieważ no, nie używam, nie jest mi to potrzebne, mam dwie, tak jak są dwa zestawy, to dwa zestawy mam pod ekspienie. Jeden zestaw jest z leczeniem, a drugi z absorpcją, więc je używam na zmianę. No ale tutaj do walki z elitą drugą wolę użyć z leczeniem, bo zawsze mi się leczenie przyda, a absorpcja i tak, no, lepiej z leczeniem. Ale tutaj no, lotów jak widzieliście chyba żadnych dobrych nie miałem przez te walki, które nagrywałem, więc jakiegoś tak zbytniego szału tutaj nie ma. No ale no tutaj już, chociaż kurde, umiejętności mam dosyć biedne. Mam w sumie tylko ten podwójny strzał, który jest ustawiony na automat przy walce, więc teraz to tak. Ale kurde, nie wiem, czy najpierw zabijać ogra, czy najpierw bić jego obstawę, bo w sumie wychodzi mi na bardzo podobnie, chociaż obstawa na koniec już ma dobre hity, bo wali po około jeden ka, więc to jednak, <laughs> jednak coś jest. Więc chyba zostanę przy tym i najpierw będę ubijał obstawę. O, jest dotyk anioła, widzicie, i tutaj od razu całkiem inaczej to wszystko wygląda. No ale dobra, kończąc, yy, mam już przygotowane chyba z dziesięć prawie questów na lipiec. Yy, jeszcze mam zamiar dać jakiś miks walk właśnie z ogra na lipiec, yy, więc jestem jako tako już przygotowany. Yy, zobaczymy, co się będzie działo. Póki co w Margonem nic się nie dzieje. Jest tam jakaś wzmianka, możecie na stronie głównej zobaczyć. Jest tam napisane w Onecie, jest cały wywiad, ale to taki nie jest dosyć ciekawy, bo nie jest dokładnie o Margonem, tylko o innych grach, ale jak chcecie, to możecie przeczytać. A póki co to tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na koniec macie unikat. Dobranoc.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry kropka p l, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.